Though I would have given everything, invented. You wanted to be everything, but you were only illusion. Invented. And now I know, now I know.
Pierwszy strzał i mamy duet, co tnie duszę jak noże od sushi. Niski, miękki wokal, echo kobiecego głosu i klimat, co się nie mieści na jednym talerzu. Wersja pierwsza angielskiej Invented to emocjonalny wyciskacz łez dla tych, co kiedyś zaufali tak bardzo, a teraz szyją rany wojenne jak John Rambo. Kliknij łapkę, jak ci głos zadrgał. Cała piosenka i teledysk YouTube, you know.
Only to leave me there alone. You fed me with hope and sweet illusion, but it's all just too much, too much. I'm buried in the rubble of love. And now I know it hurts because you were.